No cześć, cześć, witajcie, ja jestem Kalwi, a w dzisiejszym odcinku specjalnie dla was zagramy Forza Horizon cztery. Forza Horizon cztery jest to nowa seria na moim kanale, przynajmniej pięć odcinków z tego zrobię, jak nie cztery, zobaczymy jeszcze. E, oj, mam włos na kamerze, przepraszam. E, żebyście mogli zobaczyć, ocenić, e, czy gry samochodowe, czy content samochodowy, wyścigowy wam się podoba na moim kanale, e, bo ostatnio, no, staram się zmienić ten content. Już widzę, że w porównaniu z Forza Horizon trzy z dwa tysiące czternastego roku, z tego co pamiętam, e, różnią się od siebie graficznie naprawdę bardzo. E, Forza Horizon cztery jest, ma lepszą grafikę po prostu. Z tego co wiem, ma nowsze samochody, e, są one lepsze. Cała ta dynamika, e, gry. No dobrze, zastosujmy sugerowany, e, sugerowane ustawienia. Wybór imienia. Nazwijmy się może Calvi, dobrze? Ale Calvi nie może być, bo tutaj nic takiego nie ma. Jest o wiele więcej imion niż w Forzie Horizon trzy, więc taka ksywka, którą możemy się posługiwać w tej grze, e, załóżmy, że to będzie na przykład Potato, e, bądźmy ziemniakiem, albo nie, no ziemniak nie. E, Hugo, kiedyś była taka gra, gdzie był taki Hugo albo Jester. E, możemy być Jester albo Johnson, możemy być Johnson albo Jester, to są dwa fajne naprawdę imiona, które jakoś mi tak do głowy e, wpadły, że tak powiem. E, więc bądźmy na przykład ten e, Jester. Dobra, weźmy sobie Jestera, kliknijmy zapisz, no i e, zobaczmy, e, czym nam tutaj, e, co nam tutaj Forza, Forza Horizon cztery zaprezentuje. W porównaniu z trójką, e, to co pamiętam, że było w trójce, to po pierwsze grafika, e, no była ona bardziej taka pikselowa, nie była ona tak, tak dokładna, ta dbałość o szczegóły nie była aż tak, tak mocna, e, nie, był, nie przyłożyli się oni tak do tego. Co do renderingu świata, e, no to no był on ładny, ale mogli się bardziej postarać, było strasznie pusto. Jeżeli chodzi o samochody w Forzie Horizon trzy, nie wiem, bo dopiero zaczynam tak naprawdę grać, więc nie, no widziałem mniej więcej, jakie one tam występują w tej grze. Co do czwórki, to widziałem już na trailerach i widziałem na zdjęciach przy instalacji, że są one o wiele, o wiele lepsze, więc mam nadzieję, że mnie miło to zaskoczy. W gry wyścigowe gram tak naprawdę od dziecka. Grałem na początku w Colin Marker Rally dwa, nie wiem czy kojarzycie, jedna z moich takich gier, naprawdę gier dzieciństwa. Ogrywałem, pamiętam tą grę godzinami, siedząc z tatą, e, na jednym komputerze, dzieląc monitor na pół, e, i tata był jednym, a ja drugim samochodem, tam się ścigaliśmy ze sobą, to pamiętam po prostu jakby to było przedwczoraj nawet. E, dlatego no z grami wyścigowymi to ja już mam styczność tak naprawdę od dziecka. E, potem e, Real Drift dwa chyba, tak to się nazywało? Tutaj macie na ekranie poprawną tego nazwę. E, Dirt Rally może dwójka? Nie pamiętam jak to było dokładnie. W każdym razie Forza Horizon trójka. To był mój ostatni zakup, niedawnymi czasy. I teraz e, chciałem zobaczyć, jak wygląda czwórka dla porównania, bo ona jest jednak nowszą e, wersją. E, ja nie gram na padzie, tylko gram na e, klawiaturze. Myślę, że taka opcja też tutaj będzie, że nie będzie tylko właśnie pada.
E, co do samej rozgrywki, mam nadzieję, że ona będzie działać płynnie, e, włącznie z nagrywaniem, bo mam teraz ten nowy komputer. E, na starym nie udało mi się niestety nic wam nagrać z trójki, ale myślę, że z czwórki jak najbardziej nam się uda.
Here's what I see.
Oto co widzę. I no już widać tutaj ładne pola, dbałość o szczegóły. E,
I see a festival that never ends,
Okej. No i niekończący się festiwal. No proszę bardzo, tutaj właśnie e, strojeki.
where you can be whatever you want to be.
Mamy biom zimowy. Ej, nie no, szczerze.
It's not your dream holiday anymore.
Jeżeli chodzi o trailer, to wygląda to naprawdę fajnie.
It's your dream life.
Ej, nie no, na... Ej, nie.
That's the horizon I see. Let me show you.
Ej, no trailer zrobili naprawdę niesamowicie.
A new beginning for the festival that never ends. Don't go anywhere.
I widzę, że jakość e, i płynność gry jest na wysokim poziomie.
Horizon is here to stay.
Dobra, czy teraz my będziemy jechać? Tak, teraz my jedziemy, uwaga, słuchajcie. Więc e, sterowanie jest o wiele inne niż na przykład jakbyście jechali w G T A. Więc e, tutaj trzeba zwolnić z tego, co pamiętam. Przyspieszymy sobie na boku. E, tak jak już... <laughs> Co tu tutaj jedzie? Co to jedzie za Fiat Cinquecento? E, od boku. No to nieźle. Jeżeli chodzi o szczegóły i o cały ten właśnie wygląd tego świata, to no powiem wam, że e, drzewa, trawa, e, szosa, e, właśnie te wszystkie tutaj, nie wiem, elementy takie jak, e, jak woda na, na szosie, czy jak e, te murki obok, samochody, e, no efekty graficzne wyglądają naprawdę fajnie, nieziemsko wręcz bym powiedział. Wow. I przyjemnie się bardzo jeździ. E, mam nadzieję, że przyjemnie się też będzie oglądać e, i że z tą serią zostaniemy na dłużej, bo mi osobiście bardzo fajnie się w to gra. E, jeżeli chodzi o sam gameplay z tej, mm, z tej gry, s-, sam fun, to jest na wysokim poziomie. Czy teraz jest zima? Tak, teraz jest zima. Powiedzcie, że będę jeździł w zimie, proszę, powiedzcie, że będę jeździł w zimie. Wow. Naprawdę wow. Trzaskanie lodu i pisk opon. No to jest zdecydowanie coś, czego, czego mi było trzeba po trójce. W trójce tego nie było. E, o, już tu jest ślisko, już czuć ten, ten poślizg. Hmm. Naciśnij R, by przewinąć wstecz. No tak, pamiętam to. E, jeszcze z trójeczki. Jeżeli chodzi... Fajnie, że jest właśnie możliwość e, konkluzji z otoczeniem. Czyli na przykład, że możecie... E, na przykład jeżeli wjedziecie w murek, tutaj nie wiem jak z drzewami to wygląda, ale na przykład w murek to jest konkluzja z otoczeniem, możecie go zniszczyć. E, no i co powoduje naprawdę fajne odczucia, fajne wrażenia, e, takiego realizmu, tym bardziej, że jeżeli na przykład kupiłbym, jeżeli byśmy zostali przy tej grze, e, prawda, i kupiłbym na przykład tą, e, tą kierownicę e, razem z tym całym zestawem, no to wtedy e, myślę, że naprawdę fajnie by się to oglądało, gdzie jedną kamerkę ustawiłbym właśnie na siebie, e, a na drugą kamerkę nałożyłbym właśnie ten ekran z gameplayu z kierownicy. Oj, źle pojechałem. Możliwe jest wciśnięcie R, ale chyba to jakoś wyratuje. E, mam nadzieję taką. Jazda po wodzie. Pominięto punkt kontrolny. Tak, tutaj zdecydowanie R trzeba kliknąć, żeby się cofnąć, bo niestety, ale ten punkt kontrolny został przeze mnie pominięty. E, R cofnij bardziej, e, więc cofnijmy jeszcze ciutkę troszeczkę. Tak, tutaj ten punkt właśnie kontrolny pominąłem. E, nie zauważyłem po prostu tego, że ten skręt jest tak bardzo mocno nachylony w tą barierkę. E, dobra, tutaj mamy całe te statystyki pod T, z tego co widzę. Można sobie lekko skrócić tą trasę. E, no i mamy kolejny punkt kontrolny. Ciężko jest strasznie zakręcać mi. I mamy festiwal. Czyżby to był nasz... E, tak wyglądałby nasz festiwal? Tak, myślę, że tak. Mamy już napis nawet koniec, więc e, może to będzie on. Może to będzie nasz festiwal. Miejmy tylko nadzieję, że on nie będzie w zimie, bo ciężko będzie jeździć. No i proszę bardzo. Rampa na sam koniec. E, prawda, no i, e, i tak się wszystko zaczęło. Forza Horizon cztery. Wiosna, mam cztery pory roku. Wow. Naprawdę. No teraz to mnie twórcy naprawdę zdziwili. Aż czuć wiosnę w powietrzu. I jeszcze crossy są! O nie! Jeżeli ja będę jeździł na krosie.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Na krosie! O ja, o ja... O nie. No teraz to po prostu zaszaleli twórcy. Jeszcze z tym dymem z tyłu, z rury wydechowej kolorowym. Wow! No tak, można niszczyć drzewa, no to standardowo. Tak jak w trójce to było. Wow. O ja. Szczerze, niesamowite wrażenie. Odczucie po prostu, jakbym tutaj był. Tak się właśnie czuję. Jeżeli chodzi o edycję, którą mam, no to to jest to z Xboxa. Jest to bodajże Ultimate. Jeszcze zwolnione tempo, slow motion. Uj, zaryłem bokiem. Dobra, trudno, wyratowaliśmy się jakoś. Jedziemy sto na godzinę, sto dwadzieścia około. Nie jest to może jakiś naprawdę dobry wynik, ale e, wygląd naszego samochodu nam to rekompensuje. E, te całe turbiny, no i cykłem w drzewo. E, całe te turbiny z tyłu robią naprawdę dobrą robotę. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Mówię całkowicie na poważnie. Tym bardziej teraz trzeba chyba do takich gier kupować e, e, nie tyle co karoserię do domu, jaką karoserię, no, e, kierownicę.
Hey, Blue, thread the needle with me.
Myślę, że mogę to skrócić, nikt się nie obrazi. Jak oni to skaczą na tych crossach, to jest po prostu coś pięknego.
Fan z gry jest ogromny teraz, naprawdę. Nie czuć w ogóle poczucia e, tego czasu. Można się oderwać od rzeczywistości, cała ta jakość, ta grafika. Robi na mnie ogromne wrażenie. Pierwszy odcinek to, nie, to będzie taki de facto e, porównywawczy do trójki. Porównywawczy, mm, nie, nie tylko co porównywawczy, co e, będę tu pokazywał swoje własne odczucia. Wiedziałem, że coś przywalę, e, więc tutaj będę też pokazywał wam swoje własne odczucia, emocje e, co do tej właśnie gry, co do tej produkcji. I mamy cały ten hub tutaj pod T. E, ciekawa opcja dla fanów na pewno. Oj, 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 nie, nie, nie dobrze, nie dobrze, ale się wratowałem jakoś. Koniec, koniec. Proszę pierwszy, proszę pierwszy, może, może. Nie, nie, to nie jest ważne, czy byłem pierwszy, czy nie. Jest lato.
This is it, Horizon. We are kicking off the summer season with the greatest race.
Jesień, zima, wiosna, lato.
Point yourself in the direction of Horizon and put your
Wow. Wielki wyścig. Oj, takie samochody to ja lubię najbardziej. To jest coś, co naprawdę, no... No jest... Oj, oj, oj.
in the race.
To lubię najbardziej. trzysta na godzinę, no to jest coś pięknego, słuchajcie. To jest coś, dlaczego warto naprawdę pobrać tą Forzę. Aj. I jeszcze jakby tak zainstalować sobie kierownicę i pojeździć, aż mnie nosi. O, jeszcze mi ktoś wyjechał.
From everywhere.
A jakby tak czołówka była, to kto by za mandat zapłacił? Ja na pewno nie.
People to get a load of the action.
Oj, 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 sorry. Sorry, sorry.
Cheer these racers on, guys.
Niechcący.
Come on.
Oj, w słupa przetrąciłem. Dobra, potem się, potem się za niego e, zrekompensuję jakoś e, miastu. W każdym razie te balony w lato z tymi polami, z tymi wszystkimi... Ale czy ty możesz mi zajeżdżać drogi? Halo, przepraszam, aj, czy ty mo... <laughs> czy ty możesz? Czy ty możesz? Dziękuję. Dobrze, spróbujmy pojechać bardziej na prawo, jakoś go w ten sposób
R E F X X K.
wyminąć. No nie wyszło. No dobra, trudno. Czasami się udaje, czasami nie. Aj, mnie strasznie wyminęli. Dobra, damy radę, słuchajcie. Przez chwilę myślałem, że to traktor, ale nie, to nie tym razem, to nie traktor. Wow. Naprawdę, słuchajcie, dla was specjalnie będę chyba jeździł na, na grafice najwyższej, jakie tylko się da, żebyście mieli jak największe, jak najlepsze te odczucia. Wow. Czuć, czuć ten klimat. Naprawdę to się czuje. Jak w niektórych grach takich wyścigowych jest to po prostu strasznie takie monotonne i po pewnym czasie staje się takie nie tyle co wiadome, co e, nie czuje się już tego, co się czuło na samym początku. A tutaj e, coś czuję, że e, ten fan będzie trwał przez e, no, kilka dobrych odcinków. No i mamy, proszę bardzo, słuchajcie, e, zamek. Malbork, e, tak zwany tutaj. Czyli mamy, słuchajcie, festiwal w Malborku. <laughs> No dobra, może być. Jejku, jak te samochody mi się podobają. Jakie to jest dobre.
I try my best.
Here. Yep, all here, boss.
E, napiszcie mi w komentarzu, czy mam wam czytać, czy, e, czy będziecie po prostu sami, e, e, sami sobie poradzicie.
Ready and raring. Great. Do we have Chester?
Ok, wybieramy swoją postać. E, kto najlepiej mnie odwzorowuje, słuchajcie. Myślę, że on. On najlepiej mnie odwzorowuje. Z wyglądu na pewno, tak, potwierdź wybór postaci. Więc tego po prostu sobie człowieczka weźmiemy. Okej.
Hey, nice to meet you. I'm Kira, director of the festival.
Nazywam się Keira i jestem dyrektorką festiwalu Zamku w Malborku.
Looks like you've made a good impression with our talent scouts.
Nasi łowcy talentu byli tobą zachwyceni. Ten tutaj ma prawdziwe szanse, aby dostać się na listę.
This one might have a real chance of taking a spot on the roster. Rebecca's one of our former champions.
Okej, czyli to jest jedna z mistrzyni poprzednich edycji.
She's giving me a hand running the Horizon Road Racing Series. Excited? I remember my first day at Horizon. It's all pretty surreal.
E, może powinienem ten mikrofon dać trochę niżej, żebyście widzieli mój uśmiech, jak się tym naprawdę ekscytuję.
I'll leave you two to get set up for the first race. Good luck. Right then, let's get you behind the wheel.
Wow.
Which one will it be?
Co wybieram? Uuu, teraz czas na wybór. Słuchajcie, no to musimy zdać się w takim razie na, e, na inteligencję naszą. Dobra, no tego nie bierzemy, Dodge'a. No nie. Jeżeli chodzi o Audi i Ford, no to biorę standardowo, no Audi myślę, no.
Exactly my choice as well. We'll talk all about why later.
No kto nie wybrałby Audi, no.
Right now, we need to get you racing.
Jeżeli macie do wyboru, no to chyba wiadomo, tak. Jeszcze ten wygląd, same otwierające się drzwi, no proszę bardzo, no co chcieć więcej. Enter, aby wsiąść do samochodu, jeszcze ta kamera pierwszoosobowa, no. Odwzorowanie rzeczywistości jest naprawdę na wysokim poziomie.
All right, let's get you set up with a personalized number plate.
O! E, nazwijmy się Calvi tutaj, dobra?
Go on, be creative.
C A L V I. No Calvi, no dobra, no ale że jeszcze zostały trzy literki, tak? E, no to no nie wiem, no Calvi kropka P L się nie nazwę, bo to jest takie strasznie... E, no nie, no nie P L, no nazwijmy się zero siedem, okej, Calvi zero siedem. E, no niech będzie te siódemka. Okej, no i tutaj dajmy sobie tą, e, ten napis, ten niebieski, bo ładnie wygląda, okej? Niebieski ładnie wygląda, komponuje się tutaj z tym e, lewym profilem tej tablicy. Już mi głos siada. E, oj, z zachwytu.
I expect you'll want to get a feel for your new car.
Wow, ta mapa jest niesamowita.
So I've signed you up to some events to get you started. See you there.
Naprawdę. Do zobaczenia na miejscu. Dobra, no to lecimy na pierwszy wyścig, tak? Na pierwsze zawody. No to myślę, że dzisiaj dokończymy te pierwsze zawody. Ja jeszcze tylko... Wow, ustawię wam, słuchajcie... E, czekajcie, czekajcie, ustawiam tylko... E, nie wiem, gdzie to się ustawia, ale mam nadzieję, że... O, tu są ustawienia. Dobra, świetnie. E, obraz. Dynamiczna jakość wyświetlenia ultra, sześćdziesiąt F P S-ów. E, <laughs> no to chyba, słuchajcie, rozmycie ruchu. E, no to słuchajcie, wszystko mamy na ultra z tego, co mi się tutaj, e, z tego, co się orientuję. Najlepsze ustawienia graficzne. E, nie jest mi to ścina, mam nadzieję, że też wam nie będzie nic ścinać. Co do samochodu, no nie jest on szybki, nie skręca się nim bardzo dobrze, tak jak w poprzednich wersjach, którymi jeździłem, ale to jest samochód początkowy, można to w tej grze wybaczyć.
two hundred meters, you will arrive at your destination.
A i wiedziałem, słuchajcie, dlatego...
Arrived at your destination.
No, było blisko. Czekaj, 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 czekaj. A czy ja nie powinienem...
Się cofnąć przypadkiem. Ale czy ty możesz? <laughs> Ale czy wy możecie? Bo miałem taki ładny samochód, chciałem tak się... Aj, chciałem się pofleksować tym autkiem. No dobra, no to mamy tutaj pierwsze swoje zawody. Tor Festival Horizon. Enter skonfiguruje zawody. Dobra, te ekrany są bardzo ciekawym rozwiązaniem. A więc zobaczmy, yy, co nas czeka na tym torze.
Welcome to the Horizon Road Racing Series.
Okej, rozpocznij zawody wyścigowe.
Perform here and you'll be invited to tournaments. Perform there, and someday, who knows, I might find space for you on the roster.
Tuninguj samochód, ustawienie poziomu trudności, pozycję startową. To rozpocznij zawody. Myślę, że nie będę się tutaj zbytnio jakoś, nie wiem, no, rozkraczał nad tym, tak? Po prostu startujmy i pojedźmy. To jest ta muzyczka na samym początku. Mam nadzieję, że YouTube proszę nie banujcie. E, to jest muzyka z gry. A więc dobrze. E, wystartowaliśmy. E, mamy e, przeciwników, których nazw nie jestem w stanie odczytać w żaden sposób, bo one mi się po prostu ruszają. Wiem, że jest Real Moski i to e, przede mną. Jest, e, którego muszę wyprzedzić, jest tam D coś tam, D mister Ace jakiś, którego też trzeba i należałoby wyprzedzić. Dobrze, zajedźmy im drogę. Czy... Nie, R się cofam, więc czy C albo Z? Nie, tym się nie patrzę za siebie. Pamiętam, że którym się za siebie patrzyło. Muszę, muszę hamować albo driftować. Muszę się nauczyć driftować. No to to zdecydowanie. E, więc spacją się driftuje. Dobra, spróbujmy. E, nie, to nie na tym polega driftowanie chyba, to, bo tu zbytnio e, się nie hamuje. Tutaj preferuję przyspieszanie, a nie hamowanie. E, więc e, dobra, mamy okrążenie numer dwa. To jest pozycja dwa z dwunastu. Nie jest tak źle. Myślałem, że będzie naprawdę gorzej, ale jest dobrze. Hamujemy. Nie wyszło. Dobra, okej, rozumiem. Zawsze mogło być gorzej, słuchajcie, ale jest naprawdę dobrze. Na razie po prostu będziemy jeździć na podstawie e, e, hamowania i przyspieszania. Hamujemy, przyspieszamy. Tylko hamować trzeba wcześniej, to musimy sobie zapamiętać, żeby już na przyszłość to po prostu wiedzieć. Dobra, dobra, dobra. E, tu nas ktoś wyprzedza z tego, co widzę, ale tak nie może być. Słuchajcie, tak nie może być. Ja tutaj jestem jednym z najlepszych. <laughs> E, po trójce e, można to wywnioskować. Szkoda, że nie widzieliście, jak w trójce się obijamy o wszystkie ściany, e, o wszystkie barierki, bandy, ale to już jest inna historia. Co do tej gry, no, e, uczucie mam mieszane, ale w bardzo pozytywnym e, tego słowa znaczeniu, naprawdę bardzo pozytywnym, bo no, szczerze powiedziawszy, z tego co widzę, chyba będę pierwszy. Aj, chyba ich wszystkich wyprzedziłem, słuchajcie, ogramy ich na inteligencję. E, trzeba zagadać przeciwnika. E, tak jak ja to zrobiłem inteligentnie i proszę bardzo, jedziemy już do, e, do mety. A nie, to trzy na cztery okrążenia, dobra, dobra, przepraszam, to nieważne, to jeszcze dwa okrążenia, to wszystko może się wydarzyć. Dlatego szybki hamulec i gaz do dechy. E, może mnie nikt nie wyprzedzi, może będę miał to szczęście. E, może dojadę, może mi się uda. Ci ludzie w ogóle na samej górze, na tych billboardach reklamowych, nie wiem co to jest. E, na tych podestach stoją i wywatują, no. Graficznie naprawdę wygląda to Niesamowicie. Aż w pewnych momentach po prostu mi się załamuje głos. Wow, czysta jazda. sto. No i już czysta jazda się skończyła. E, prawda, możemy tutaj teraz mówić o, e, o hamowaniu i przyspieszaniu, czyli ten, co było na początku, tylko to trzeba zrobić bardziej e, zgrabnie e, jakoś jeszcze. Dobra, ostatnie okrążenie przed nami. E, mam nadzieję, że mi się uda to jakkolwiek e, wygrać. E, muszę się nauczyć, słuchajcie, jeżeli ktoś wie, jak się w tym, e, w tym komputerze jeździ, jak ten samochód się obsługuje, e, może mi napisać w komentarzu, jak się ten tym hamuje i jak się tym przyspiesza, bo hamując i po prostu driftując, e, w żaden sposób nie mogę się, no patrzcie, no driftuję, ale nie mogę nic zrobić, on już po prostu sam, sami driftuje do samego końca. Zakończono, Calvi e, osiem dwa osiem cztery wygrywa wyścig. E, muzyka jest adekwatna. Enter, kontynuuj. Dobrze, więc kontynuujmy. Zwycięzca Calvi.
For your first race at the festival, that was some nice driving out there. Keep performing like that and you'll be invited to the next round of the series.
Okej. Bardzo ciekawe. Jesień w Horizon. Czyli mamy tutaj właśnie cztery pory roku. Wow.
Hello, I'm Anna, your automated natural navigation assistant.
Twoja asystentka naturalnej nawigacji.
I'll help you explore the festival and find activities throughout the U K.
No to ciebie pamiętam, Ano. Co ty, C byłaś, tak? C byłaś, dokładnie. Potrzebuję wpływu, no to weźmy.
Okay, Jester. I have set your route to a new race in the Horizon Road Racing Series.
Jester. Jester mi się strasznie kole- kojarzył z Lesterem e, z G T A, dlatego to imię wybrałem.
Hey, Jester.
No dobra, słuchajcie.
Your radio should have presets for our resident Horizon stations.
E, no co ja mogę powiedzieć? Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku.
Horizon Pulse, Horizon Base Arena, Horizon Block Party, and Horizon X S.
Jeżeli on wam się... Czy ty możesz... Czy... Ale czy ty możesz? Dziękuję. E, myślę, że to było na tyle w tym odcinku.
See what takes your fancy.
Jeżeli on wam się spodobał, to koniecznie łapka w górę, subik tam na dole z dzwoneczkiem. Napiszcie, czy chcielibyście więcej odcinków właśnie z tej serii. Myślę, że możemy polecieć taką... no... serią na kanale, że tak powiem. Więc e, zrobimy małą serię, e, kilka odcinków pod rząd, zrobię może dwa, może trzy, e, jeszcze zobaczę, więc e, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do zobaczenia e, za godzinę, ponieważ za godzinę wlatuje drugi odcinek. E, no i co? Zapraszam na, na, na kolejny i szczerze, o tej grze wypowiem się dopiero już w odcinku.